Cody z tej strony Poszukiwacz.
Dzień dobry, ja się nazywam Obserwator.
Witam na naszym kanale.
Pewnie nas nie znacie, ani my was, ale po to jest ten filmik, aby się poznać.
Zaczniemy od siebie. Alter☆Ego to kanał stworzony przez dwie osoby. Na tym kanale będzie znajdować się wszystko.
Wspólna praca, osobna, gameplaye, teorie, serie fabularne i prawdopodobnie więcej.
Naszym celem jest zapewnianie wam rozrywki, uszczęśliwianie was i dzielenie się z światem naszymi pomysłami.
Razem na ogół będziemy zajmować się grami multiplayer. Będziemy je przechodzić, śmiać się i dobrze bawić.
Dobra zabawa jest najważniejsza.
Jesteśmy otwarci na propozycje, na przyszłe odcinki. Otwarci na jakiekolwiek komentarze.
Wszyscy są mile widziani. To raczej tyle, jeżeli chodzi o nas jako Alter☆Ego.
Może teraz coś powiemy o nas jako osobne jednostki. Jestem, jak już powiedziałam wcześniej, obserwator. Jak mogliście zauważyć, jeśli poszukiwacz tego nie usunął, posiadam psa, który domaga się mojej atencji, bo nie poświęcam mu atencji. Mam psa oraz dwa koty. Dużo miniaturek, które ja będę robić. Chciałbym, żeby one były robione przez rysunek. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, ale no spróbuję. Już mam miniaturkę do jednego filmiku zrobioną praktycznie. Nie powiem, co to jest, ale zobaczy się, jak wyjdzie, tak? Muszę to jeszcze zmontować pierwszy odcinek, więc... Bo tak będzie kilka. Nie wiem, może 3, 4 jeszcze, nie wiem, ale zobaczę trochę z tematu. Będę robić prawdopodobnie gameplaye gier single player. Dużo jakichś może małych horrorów. Też planuję zrobić filmiki na temat jakichś bajek, które oglądam, jakiś medium, które się interesuje. Tutaj jest wskazówka do tego, co może stworzę. Myślę, że będzie jeszcze z rysowania, będą speedpainty i mój komentarz. Będę chciała na pewno obgadać trochę FNAFa i może nawet opowiedzieć trochę o moim AU, które mam w pracy. Idzie, idzie, ale no, idzie ciężko, ale idzie. Może nawet coś o muzyce będę gadać, bo lubię muzykę. Tam, nie wiem, czy widać, ale tam jest Lady Pank. Kocham Lady Pank.
Więc witam, z tej strony Poszukiwacz. Jestem ogólnie odpowiedzialna za większość, co się dzieje na tym kanale. O, jestem tak jakby ogólnym administratorem. <laughs> Ogólnie to ja będę sprawdzać komentarze pod różnym względem. Najczęściej to ja będę robić jakby obróbkę filmów. Jestem też odpowiedzialna za wiele innych czynników na tym kanale, już nie będę o nich mówić. Mój osobny content ogólnie będzie się bazować na grach single player, prawdopodobnie jakieś krótsze horrory, a jeżeli nie, to będą to gry typu multiplayer i będą to najczęściej serie fabularne, w których może, ale nie musi pojawić się obserwator. To zależy tylko od obserwatora, czy chce być w nich, czy nie. Mam duże plany na ten kanał, mam dużo różnych rzeczy, które bym chciała nagrać i chcę się podzielić razem z wami. Na pewno też będą różne teorie, tak jak i może ciekawostki na temat rzeczy, których się interesuję. A uwierzcie mi, interesuję się wieloma rzeczami. Często siedzę na YouTube, bardzo się interesuję YouTube'em. Ogólnie YouTube'em zajmuję się tak może z 9-8 lat, <laughs> więc jeżeli macie pytania i tak dalej, to śmiało możecie wpadać. Dlatego też jestem ogólnym organizatorem tego wszystkiego, ogólnym edytorem najczęściej filmów i sprawdzaniem YouTube'a w kontekście różnych rzeczy, funkcji. Na pewno mogę wam powiedzieć, że znajdą się krótkie gry horrorowe, na które mam już pomysł. I na pewno znajdą się jakieś prawdopodobnie speedruny, ponieważ ja się interesuję speedrunami i robię je w wolnym <laughs> czasie. Nie pobijam żadnego jeszcze world record, ale się uczę. Jak jeszcze coś o sobie powiedzieć, bardzo lubię animacje 2D, 3D i nie tylko. Ogólnie interesuję się wieloma rzeczami, żeby tutaj wymieniać. Na pewno będzie content typu FNAF, bo kto nie lubi FNAFa? <laughs> Bądźmy szczerzy, kto nie lubi FNAFa? No FNAF jest super! A jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, oczywiście ja odpowiem, albo obserwator odpowie, nie ma problemu. No i tak jak mówię, mój osobny content będzie się ogólnie opierać na ciekawostkach, teoriach, możliwe, że coś powiązane z historią, bo też się interesuję historią. Możliwe, że w sumie bardzo możliwe, że będą gry typu multiplayer z innymi osobami, nie tylko nasza dwójka, ale też oczywiście nasza dwójka <laughs> będzie się często pojawiać na tym kanale. I nie mamy takiego ogólnego schedule co do odcinków. Po prostu będziemy nagrywać je wtedy, kiedy będziemy chcieli, będziemy wrzucać, kiedy będziemy chcieli. Wrzucamy to, co chcemy. <laughs> To jest po prostu nasz kanał.
Mamy nadzieję, że nasz content w jakimś stopniu Wam się spodoba i zostaniecie tu na dłużej.
Mamy dużo zaplanowane i nie możemy się doczekać, żeby się z wami tym podzielić.
Mam nadzieję, że zostaniecie tutaj na dłużej. Zobaczycie, jakie małe projekty tutaj mamy. I Poszukiwacz, i ja mamy swoje małe projekty, mamy wspólne projekty.
I mam nadzieję, że zostaniecie, żeby je zobaczyć.
To było takie intro, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli chcecie, to możecie zostać, a jak nie, to może widzimy się w przyszłości, może nie, może u nas jeszcze usłyszycie, może nie, zobaczymy, jak to będzie. Mamy dużo planów i mamy duże ambicje, więc ja zalecam zostać <laughs> i zobaczyć, jak się to wszystko potoczy. Ogólnie jeszcze tak powiem, że filmiki, jak będziemy nagrywać osobno, że obserwator będzie nagrywać swoje filmiki, a ja będę swoje, to raczej każdy będzie montować każdy swój filmik. Jak będziemy razem nagrywać, czy tam może multiplayer z innymi osobami, to ogólnie ja się tym będę zajmować. To tyle, dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, pijcie dużo wody, teraz staje się bardzo ciepło na dworze.
Czas zamknąć oczy.
Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć. Mi się... Wow.